A wiecie, co jest najbardziej przykre? Że ja wiem, że kurwa ten film nie zrobi wyświetleń. On nie będzie popularny, on nie pójdzie dalej, bo to nasz kanał jest do czegoś innego w tym momencie stworzony. Jest zrobiony dla memów, a nie dla takich filmów jak ten. Więc to jest film, który najprawdopodobniej zdechnie wyświetleniowo w przeciągu kurwa 2 dni. I nie zrobi więcej niż 30 tysięcy wyświetleń, ale i tak jestem kurwa z niego dumny. To jest dobre na kaca. Kolejny dzień z alkoholem. Wiecie dlaczego tu w ogóle jesteśmy? Po co tu przyszliście? Przez to, że jesteście jebanymi degeneratami. I tylko i wyłącznie dlatego na swoje wyjaśnienia będziecie mieli jedno jebane słowo. Zrozumieliście?
Tak.
A ty wiesz, czy nie wiesz?
Tak.
To dobrze. Co według was jest najważniejszym elementem kobiety? Cyce? Tornister. Nie no, nie możesz tego powiedzieć, ja wiem.
Dupa.
Dupa gaj. Okej, też lubię, lubię.
Dusza.
<laughs> Dla mnie też, jakby. <laughs> Śmiesznie. Ciebie co, pewnie lodówka, co? Jakby ja też sobie zdaję sprawę, że ten film to jest ostre jechanie, kurwa, na krawędzi. Dlatego jest disclaimer na samym początku, widzowie, żeby zaznaczyć, że to jest tylko w celach humorystycznych. Więc zwróćcie uwagę na ten disclaimer, jak go oglądacie, że trzeba przejrzeć przez sitko te wszystkie żarty, kurwa. Tornister. Nie no, nie możesz tego powiedzieć, ja wiem.
Dupa.
Dupa gaj. Okej, też lubię, lubię.
Dusza.
<laughs> Dla mnie też, jakby. <laughs> Śmiesznie. Ciebie co, pewnie lodówka, co? <laughs> Nie no, powiedz.
Piekarnik.
Piekarnik, <laughs> okej. Tak to nie...
Charakter.
Charakter. Dał kamerę od dołu, żeby się wyższy wydawał? Nie, ta kamera leżała na stoliku, kurwa, przed chłopakami i normalnie była w kadrze, ale Rudy ją kropował, żeby nie było jej widać. Widzicie, że tu jest kamera też z tyłu na przykład, tylko że jest przyciemnione specjalne wszystko, żeby jej nie było widać mniej więcej.
Co zrobiłbyś?
No tu jest kurwa! Słuchajcie, ja wam mówiłem, że według mnie Rudy to jest najlepszy montażysta na polskim YouTubie. Nie znam nikogo, kto montuje filmy lepiej niż Rudy, więc on z tego materiału wyciągnął wszystko kurwa jak się dało.
Biegł za tobą malutki Jork, ale skurwysynowi
Widzicie szklankę? Zobaczcie kurwa, patrzcie na szklankę.
kapałaby ślina z pyska.
Kop.
Uciekam.
Z twoją otyłością to najwyżej
Zasłaniam wam tą szklankę, poczekajcie.
Pierdala.
Mógłby być bardziej widoczny, ale właśnie o to chodzi, żeby on nie był widoczny, żebyś ty się domyślał, co tam jest.
Zabił.
zjadł. Co?
Zabił.
O, a potem zjadł. <laughs> Nie?
Tak.
No, to jest otwarty chłopak. Co według was jest najgorsze w świecie influencerów?
Biegunka. Fałszywość.
<laughs> Jak na świecie, kurwa. Też jest najgorszym rozwiązaniem, kurwa. O kur...
Kobiety.
Masz trzy słowa.
Potwornie fałszywe kobiety.
O.
Nie, to do wycinki, to do wycinki.
Z trzech słów robiłeś gówno. No nic, dobrze, okej. Znaczy nie, że kobiety to...
W ogóle patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie, jaki MacGyver to został odjebany. Próbowaliśmy zrobić światło, żeby kurwa spadało w dół. Wiecie, co to jest? Siedziłem, rudy kurwa chodzi, kmini co zrobić. Ja mówię, kurwa, co ty pierdolisz? Wszedłem do tego, wszedłem do auta, wziąłem kurwa kubek od kawy, który miałem ze stacji, odpierdoliłem nożem dno, wjebałem na żarówkę, masz kurwa, świeci prosto, zrobiony klimacik, proste, że tak.
Z trzech słów robiłeś gówno. No nic, dobrze, okej. Znaczy nie, że kobiety to gówno.
Abstynencja.
Nie wyglądasz na takiego, któremu to grozi jakby.
Dziękuję.
Ty za to nie wyglądasz na takiego, który by miał biegunkę.
Dziękuję.
Co zrobiłbyś, gdyby pod twoimi drzwiami ukazała się widzka? Albo widz. No nie wiem, <laughs> nie wiem.
Błagam.
<laughs> Okej.
Zakluczam.
Kurwa, drzwi czy to laskę, czy chłopa?
Drzwi.
Otworzyłbym.
No nieważne, jesteś blond.
Co?
Okej? Nie, dobra, dobra, nic. Zabalaszam, balacha do łeb, kurwa. Zmień, kurwa, zmień, bo to będzie lipa.
Dobrze, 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 dobrze.
Kurwa, wszystkie wypowiedzi Jaśka musiały być wypikane.
Za zgodą.
Tak.
Dobrze. Okej, okej, nice. Najlepszy tekst na podryw.
Cześć.
Oktawia, dziękuję za suba.
Srałaś?
Cholipka, jutro się zaczyna no nut November, ale chyba przegram dzięki tobie Gacisma.
A mnie by to podnieciło, nie wiem. Szczególnie gdyby nie.
To chyba dobrze.
Bo mogę później, wiesz o co chodzi? Śmiała konfrontacja, genitalia i fekalia.
Wybitne. No.
Jednostki, wy. Ja wiem.
Miłe.
Co ty pierdolisz, kurwa? Pytanie nie zadałem.
Srałaś?
<laughs>
Piwnica.
Zimny skurwysyn, ale na pewno ci ciepło na dworze. Co? Ała, kurwa. Co robisz zaraz przed spaniem?
Maraton.
Pewnie jakiś kurwa anime bajek jeba... O, imponujące.
Myję.
Nie wyglądasz na takiego. No.
Jem.
Okej. Okej.
Pacierz.
Kurwa, musisz życie to obronić, debilu jebany. <laughs> Przez całe życie żeś w chuja leciał. Co sądzicie o mnie?
Szef. Przerażający.
<laughs> Dobre.
Przystojny.
O, wcześniejsze rzeczy też mi się podobały, może się dogadamy, kurwa. Szarpiesz za włosy?
Tak.
Na dupie mam sporo, będzie za co.
Menel.
Nie, ty, kurwa, chatka dla komika. Kurwa, chatka dla komika? <laughs>
Wiecie, co jest najśmieszniejsze? Że Lisu nie zrozumiał w ogóle, o co chodzi, kurwa, w tym filmie. On się przyznał no dopiero na koniec, jak nagraliśmy, że on nie miał kurwa pojęcia, o chuj chodziło.
Fortnite player, no kurwa 100%.
Wieczorem przychodzi do mnie
Nie, no skills. The Evil Within musimy.
magiczny puszcza dym, to diabeł mówi.
Kończymy The Evil Within.
N0 Skills. 10 złotych. Maybe Ligunia dziś?
Kurwa, mówimy Lisowi. One word interview. Jeden wyraz, wywiad. Masz odpowiadać na pytania jednym słowem. To jest kurwa takie ciężkie do zrozumienia.
Klatkę do chomika dostaniesz, kurwa, zobaczysz.
Komik, komik. Klatka, klatka.
Odbierajcie to pytanie bardzo mocno personalnie, jakby drugiej osoby obok nie było. Nie musicie się wstydzić, jakby. Wiecie, że <laughs> znam was na wylot. Wchodzisz do domu, a tam twój klon zabawia się <laughs> z twoim starym. Co robisz?
Mogę?
<laughs> Nie, no ten wąs, kurwa. Czekaj, czekaj, czekaj.
To już była odpowiedź, on po prostu patrzy.
Dołączam.
Spodziewałem się?
Pobudka.
Ty myślisz, że ci się to kurwa śni? Ja pierdolę, ten chłop naprawdę nie wie, gdzie jest, kurwa, autentycznie.
<laughs> Mam nadzieję.
Najgorsze miejsce na randkę.
Psychiatryk. Przedszkole.
Najlepsze. Nie mów tak. <laughs> Nie mów tak, kurwa. Chcesz się zamienić miejscami, kurwa. Nie przedszkole, kurwa, nie.
Rzeźnia.
Okej.
Cmentarz.
Ja wiem. Pokazał odbyt. Pokaż jeszcze raz. No jada chciałem zobaczyć, kurwa. W jakim celu oglądasz streamerki?
Desperacja.
Widać? Okej.
Nie.
Czy co, kurwa, masz zamknięte oczy? Czy tylko słuchasz?
Nie.
Jesteś pod ich domem. Jak patrzę na ciebie, to wyglądasz na takiego typa, który się tam skrada.
Nie.
Nie masz internetu.
Tak.
Okej. Bałuty? Łódź?
Nie.
Na pewno. Streamerki. Fortnite. Są jakieś?
Nie?
Dobra, dobra, już. Znowu będzie trzeba to wyciąć, kurwa. <laughs> Co on powiedział? Tak, nie wiem. Tak. Kurwa, te kruki jebane. Co sądzisz o seksie analnym?
Mniam.
Ciężko.
Po 3 razy w tygodniach jakby się rozluźnia, jest lepiej. Znaczy, kurwa, <laughs> zależy od strony. Ja nigdy, ja nigdy.
Props.
Okej.
Chuj.
Okej. Będziesz srał pod siebie, później w tej klatce dla chomika, to zobaczymy.
W chatce komika.
W chatce dla komika. Wychodzisz z domu.
Kłamstwo.
Tak, zamknij mordę. Wychodzisz z domu i słyszysz takie... Okazuje się, że pod twoimi drzwiami leży napierdolony klozet.
Płód, kurwa, w tej szklance.
Przepraszam.
Proszę.
Dobrze, macie jeszcze jedno słowo, bo mnie zaciekawiliście?
Ja.
Nie.
Kurwa, dobra, jeszcze jedno.
To.
Wypierdala.
O proszę, to kombo. Mieszkacie razem?
Tak.
Nie.
<laughs> Transakcja wcale nie wiązana. <laughs> Prawda?
Ale czad.
Dwa słowa? Ty kurwa szmato.
Nie.
Tak.
Tak.
<laughs> W drzwi czy w kloszard?
Kopię. Kloszard.
Jak kurwa, jak nie możesz drzwi otworzyć, pajacu? Kloszarda czy drzwi?
Legitnie zesrałeś się ze śmiechu.
Kurwa, siódma runda się tam szykuje. Jaki dźwięk wydajesz podczas stosunku? O. Cichy typ. Kneble, jabłko w mordę, jak świnia, lubisz być nadziewany? Nie wiem, nie pamięta, kurwa. Dawno się od rodziców wyprowadził i jak pluszak.
Fortnite. Fortnite, Fortnite, Fortnite.
We love Fortnite, wiesz co to znaczy? Frajer!
Sapie.
No tak, kurwa. Jak kroki męczą, to dopiero pchanie. Taka szermierka na miecze z kolegą, kurwa. Który z koks kumpli powinien zostać wyjebany?
Ja.
On.
Widzimy się wieczorem.
Siebie.
W sumie <laughs> najśmieszniejsze jest to, że jesteś jedyną osobą, która cię udźwignie, <laughs> także... Okej, no.
Nie pamiętałem tego ni chuja, dopiero jak to montowaliśmy, to mi się przypomniało.
Wyobraźcie sobie, że jest taka sytuacja, że na świecie...
Problem?
Nine. <laughs> Ktoś tam idzie, kurwa. Po ulicy.
Ktoś tam przychodził naprawdę?
No.
Taki cichy bon po prostu, kurwa.
Wyobraźcie sobie, że spada bomba, ale wam udało się schować w bunkrze. I tydzień po eksplozji otwieracie wrota. Jakie są pierwsze słowa, które mówicie po otworzeniu włazu?
Kurwa.
Czad.
Czy byliśmy trzeźwi?
Chuj.
Oczywiście, że nie.
O kurwa, jak razi.
Koleg jest głupi czy głupi? Bo jakby kurwa do jednego nie umie liczyć, to jest duży problem.
Kurwa stary, w jednym słowie bym to powiedział.
Czyli to jest jedno słowo. O kurwa jak razi.
O kurwa, jak razi.
<laughs> Najgorszy polski influencer.
Jeden?
Wielu. Trzy odpowiedzi.
<clears throat> Enigma Player, Enigma śmieszkuje, Enigma streamuje.
Influencer, a nie jakiś śmietnik zajebany, no.
Fagata.
O!
Trzy?
Fagata, fagata, fagata.
Iś?
Wiele.
Wiele mnie. Ja nie mam, nie posiadam jednego imienia. Jestem diabeł!
Kamerzysta.
Mhm.
Kruszwil.
Widzę, że ta sama rodzina. No dobra, okej. Co powiedzielibyście, gdybyście mogli przekazać wiadomość sobie, ale sprzed 10 lat?
Czemu?
Chodzi o życie? Nie no, nie możemy tego wstawić, kurwa.
Kurwa!
Jeszcze raz.
Każdy klip, w którym było powiedziane, dobra, wycinamy to, on wszystko wpierdolił. Wszystko, każdy jeden, kurwa.
Nie.
Rozumiem. Popieram.
Śpiewaj.
Maluj w swoim przypadku.
Dobra, to jest kurwa najlepszy żart, widzowie, ale trzeba zrozumieć, kurwa, o co w nim chodzi. Jakby musicie połączyć wątki, no myślę, że nie jesteście głupi, ale jest kurwa przepotężny, jestem z niego dumny.
Kruszwil.
Widzę, że ta sama rodzina. No dobra, okej. Co powiedzielibyście, gdybyście mogli przekazać wiadomość sobie, ale sprzed 10 lat?
<laughs> Nie jest trudno, no.
Czemu?
Chodzi o życie? Nie no, nie możemy tego wstawić, kurwa! Jeszcze raz.
Nie.
Rozumiem. Popieram.
Śpiewaj.
Maluj w swoim przypadku, ale nie. Ja pierdolę. Masz trzy słowa, bo jakby nie wpierdalaj tyle, jest trochę dłuższe. Chyba że mniej więcej, albo lekko nie będzie.
Nie żryj tyle.
Okej. Kurwa, jest mi przykro, ja się trochę jak tak gadamy cały czas w ten sposób. No.
I o co chodzi?
Okej. Smart one. Macie was jeden kanał na Twitch TV.
Obejrzyj parę razy i pomyśl.
Który?
Evron.
<laughs> Okej.
Random Bruce.
Oj, oj, oj. Ty?
Diabeł.
Ty kurwa śmieciu jebany. No jak mam zakończyć to interview, kurwa? Wypierdalaj.
<laughs> Tego końca się nie spodziewałem, szczerze. Totalnie nic kurwa nie pamiętam z nagrywek tego filmu. Nagrywaliśmy go o 5 nad ranem, bez żartów, ale jestem kurwa z niego dumny jak chuj. Cieszę się, że Rudy go zmontował. I oby było tylko lepiej, widzowie. Na pewno jak będziemy kolejne nagrywki robić takie większe, to będzie trzeba bardziej przemyśleć te kurwa rzeczy, ale mam nadzieję, że się podobał. Widzę, że jest nie najgorzej z reakcjami. Zobaczymy, jak pójdzie dalej, bo jest jeszcze parę fajnych filmów. Teraz będą W zamyśle wychodziły co tydzień na wszystkie kanały. Jeszcze Jaśka kanał dojdzie. I do końca, jakoś do połowy grudnia mamy filmy, więc będzie nice. No a ten film w sumie przez przypadek miał być dużo prostszy i przez przypadek wyszedł połączenie z tym Halloweenem. Ale no kurwa jest. Ja się jaram, mogę się jarać, bo nie sam to montowałem. Tylko robił to Rudy, więc mogę powiedzieć, że jest zajebisty. Ja się kurwa z nim zajebiście dobrze bawiłem. Jakiś komentarz a propos kurwa seksu analnego ktoś pisał? <laughs> Lucyfer z Wisha też jest nie najgorszym. Co sądzisz o seksie analnym? Mój umysł. Parę lat temu rezydencja Horsemanów dobrodziej. A co mnie obchodzi, jak spędzasz czas z kolegami? <laughs> Okej.